Halo, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Xizer i was w kolejnym odcinku z D B D i dzisiaj zagram sobie nową, nowym bubą. Wczoraj zagrałem sobie jedną gierkę tym bubą, zrobiłem cztery kile. Także, no i to tak nawet szybciutko, także chyba jeszcze nawet niezły. Zagramy sobie z addonami pod tytułem Wielokrotne nagradzane chili, które umiarkowanie zwiększa czas pędu po zużyciu żetonów i umiarkowanie wydłuża dodatkowy czas na korzystanie z piły mechanicznej plus poradnik podkręcenia gaźnika. To jest jakiś nowy addon. Ogólnie wszystkie zostały zmienione, tak jakby nie patrzeć, mamo mają jakieś inne staty i w ogóle. I ten daje co? Automatycznie zużywa wszystkie ładunki w momencie uruchamiania y, pędu piły łańcuchowej, nieznacznie wydłuża czas trwania pędu i y, nieznacznie zmniejsza y, maksymalną prędkość y, wymachiwania piłą mechaniczną, piłą łańcuchową. Tak, dodatkowo sobie zagramy Bawcie swoim jedzeniem, Barbę, Zaraźliwy Strach i Bamboozled. Także mówię, wczoraj sobie zagrałem tym y, bubą jedną gierkę sobie y, po update'cie, bo myślałem, że to będzie y, update z karnetem i chciałem przedstawić sobie, zobaczyć wszystkie właśnie y, rzeczy, jakie są do zdobycia w karnecie. Ale to nie był update z tym, to był update z Bubą i Hillbilly. W ogóle teraz jak szukacie, szukacie lobby, to nie można przeglądać yy, zabójców. Yy, jak wyszuka lobby, to nie możecie zmienić zabójcy. Także gracie tym zabójcą, którego sobie jakby piknęliście w lobby, jak już wam szuka. Także ciekawe. Zmienili Chase Music w ogóle Hillbilly'emu yy, i muzykę w lobby, ale jeżeli mam być szczery, to nie nagram wam Hillbilly'ego, bo jest tak okropny. W sensie, nie wiem, tak mi się nie podoba granie nim. Przestaniesz pikać? Dziękuję. Tak mi się nie podoba granie nowym Hillbilly'm, że to jest po prostu masakra. Nie wiem, jest po prostu dziwny, jest taki uncomfort totalnie. Także Bubą jak najbardziej, bo bardzo fajnie, bardzo fajny rework, bardzo fajny buff. A że, ale jeżeli chodzi o Hillbilly'ego, to myślę, że trochę za mocno aż ten nerfik taki soczysty. Fajnie, że tam Chase Music zmienili i w ogóle, no ale no myślę, że ten nerfik taki soczyście wpierdzielony, taki ostro. Także no. Także zobaczymy, jak tam gierka wyjdzie tym nowym bubą. Jeżeli lubicie serię, jeżeli lubicie D B D po prostu, to zostawcie lajka, subskrypcję, jak jeszcze nie macie subskrypcji na kanale, a D B D was tutaj przyprowadziło, bo to bardzo dobre miejsce, bardzo dobre miejsce, jeżeli chodzi o D B D. Na razie nie nagrałem tych adeptów, bo jakoś bardzo mi się szczerze mówiąc nie chce. Wolę sobie ponagrywać takie właśnie chilloutowe odcineczki z D B D, bo nie chcę mi się ciągle grać tym o nim i o nim i o nim, a chcę po kolei to zrobić, bo plaga to wyjątek, bo plagę to pieprzyć. Normalnie czekam aż na reset rank, żebym miał zieloną rangę i wtedy plagę bym sobie zrobił adepta, naprawdę, bo na rangach szóstych, piątych, czwartych to nie ma opcji, że ja zrobię adept plagę, bo ja po prostu tym killerem nie umiem, no. No nie umiem zrobić tego adepta. Tym o nim to wychodzi prawie co chwilę, no ale jakoś, nie wiem, ciągle brakuje milimetra. Okej, stacja paliw. Także nowy Jędruś. Nowy Jędruś jest po prostu O P. Także no. Mamy baw się swoim jedzeniem, czyli jak będziemy widzieć obsadzie to... A, te aury, aury nowe też są w ogóle spieprzone totalnie. Nie podobają mi się w ogóle na barbecue and chili jak mamy. Prawie nie widać aur, co jest całkiem gówniane, muszę przyznać. I mi się tak bardzo nie podoba, że to się w głowie nie mieści. Także no. Także zobaczymy, jak giereczka wyjdzie. Tutaj mamy bambuzla. Czy ja tam kogoś widziałem? Aha.
O! Wow! Nie spodziewałem się, że ją hitnę. O, wow, ale tutaj latarki. O, te aury, widzicie te nowe aury, jakie to jest okropne? Po prostu. No to chyba Eluwina. Nie, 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 nie. Tak się prezentuje nowy Jędrek, proszę państwa. No także tak, dwa haki już. Chyba będziemy... O, ktoś wszedł, bo słyszałem chyba dzwonek. Hop. Teraz barba, widzicie? Ja nie widzę surwa na przykład. A pewnie gdzieś jest. Nie wiem gdzie. O, skręcili Jonathana. No to nie wiem, czy koledzy im pomogą, ale idziemy w tamtą stronę oczywiście. No myślę, że jednak to... Ten nasz, ten pajączek nie zostanie jakoś mega użyty. Cześć. Cześć. Ja będzie trzeba autoataczkiem chyba, ale sobie zobaczymy, bo ta pija ma dużo to się tych tych. O Boże. Ty pija naprawdę? Nie spodziewałem się, że tak zagrasz. Ale okej, podnieś, podnieś, bardzo dobrze. Widzicie te aury haków? Naprawdę są dziwne. Mniej wyraziste niż zwykle są niestety, no ale cóż, dobra. Cyk, haczyk. Elegancko. O, patrzcie te aury, widzicie aury surów nowe. Co to jest w ogóle? To jest masakra, naprawdę. Wiemy, gdzie jesteście, mordy. Hello. Shalom, shalom malejkum. O, proszę. Zaraźliwy strach dał mi znać tutaj, ale nie do końca. Jednak. Dobra. Chodź na opa do taty Buby. Mamy trzy staki na barbie, bardzo zacnie. Hop. Okej, gdzie mamy typów? Tam, ale te aury, widzicie, to we trzech tam są. Masakra, te aury nowe są okropne według mnie. To powinni zmienić do starej wersji, bo były no... A ona się poddała już, także smutno. Odpal sprinta. No. To jest nowy bubaczat. Lupowanie się z bubą jest po prostu tak... O ty. Gnoju. Lupowanie się z bubą jest naprawdę nieprzyjemne po zmianach, ponieważ pewnie ona kompletnie się nie spodziewała tego, że dostanie takiego rejpa soczystego. O ty gnojku.
Dobra, jazda. Okej. Nie mamy teraz e, tych, tych e, do piły. O, mamy już staka. O. No cóż. No tak to się prezentuje, jeżeli chodzi o nowego Bubę, proszę państwa. Lupowanie się z nowym Bubą jest ciężkie. Po prostu jest ciężkie i trzeba ogarnąć chyba, jak się gra na tego Bubę, bo ja jeszcze nie grałem surwem, bo ja sobie nie gram surwem, dopóki nie będzie karnetu raczej. Bo teraz tylko wam gram killerem, żeby właśnie odcineczki nagrywać. To są aury surwów, tak? Leczą się, dokładnie tak. Mhm. Dobra, ale skopię sobie gena, żeby chociaż punkty tego panie gena jakiekolwiek były, byłoby miło. O Boże, znowu ty. Mm, w końcu, dobrze. Brawo. Głowy szczapek, dobra. Gonimy, tylko ja, to trochę tunel pójdzie. Obsesji jeszcze ani razu nie zauważyłem. Ona musi ściągnąć... Przecież ja mam bambuzla. O ty, dobra, ja chcę obsesję. Ja chcę czwartego staka. Gdzie jesteś, gnoju? W szafce? Nie, ja nie wiem, gdzie jest ta obsesja, kurde. Hmm. Dobre pytanie. O, mam ją chyba. Tak, jest. To jest nasz czwarty stak. Chodź tu, czwarty staku. Ja cię chcę, jesteś mój, rozumiesz to? A nie, to jest Claudette. Żartujesz sobie chyba. No to ja cię tylko powalę, koleżanko, także nie uciekaj. Chilla. Chilla, C J. Czy to masz Dead Harda? Bo w sumie możliwe. No raczej nie. O, o, o. Zaraźliwy strach. Mam cię. Gacia. Biecz. Dobra. Bawimy się, proszę państwa. O ty. Motherfuckerze. Dobra, będzie trzeba przeskoczyć przez to okno, żeby ten... Cześć. I co? Jesteś w szoku? Ja też.
O ty, myślałem, że poczekasz sobie. A tu jednak proszę bardzo nie. No sorry, ale tutaj już umierasz, bo bambuzzled. No, bambuzzled właśnie bardzo przydatny, jeżeli chodzi też o, bo myślę, jak byśmy mieli na przykład piłę nawet, to... Nie, nie idę do piwnicy, bo i tak ta gra jest raczej już tak trochę skończona dla was. Także haczyk. To już czwarty stack, tak? Tak? Nie! Aha. A myślałem, że to jest mój czwarty stack na Barbie i ja ją tak goniłem. A to był typ... Aha. Welp! No trochę I fucked up w takim razie. Ciągle obsesji nie widziałem, ale no well, życie, jak to się mówi. No to ciekawe. Szukamy surwów. Halo, surwi. Obsesjo moja, gdzie ty jesteś, kurde? Daj mi staka, proszę. Czy ja o tak wiele proszę? No ty gnoju, co ty myślisz sobie? To nie jest obsesja, ja chcę obsesję, pieprz się. Ja cię zautoatakuję na punkty, ale sobie skopię Jonathana trochę, no ale to będzie długi odcinek, przydługawy. No nie wiem, ja bym chciał ją znaleźć bardzo. A co tam? Kurde, chociaż raz wam dam odcinek, się, odcinek. Codziennie prawie odcinki są. Prawie. Come on, come on, where are you are? Bitch. Nie wiem, kto jest nawet tą obsesją. Od początku gry jej nie widziałem. Więc tutaj niestety mój, kurde, baw się swoim jedzeniem. Tylko i tak ta gra w sumie teoretycznie, czy ja wiem, czy takie dobre jest baw się swoim jedzeniem, jak w sumie gwałcisz tych surów, że ci to nawet nie jest potrzebne w sumie, tak to be honest. Myślę, że jednak tego nie będę używał, bo wi- wiadomo, może to jednorazowa gierka, tylko wczoraj też zagrałem gierkę i było no podobnie, że też był taki gwałcik w stronę surwów niestety. Więc no myślę, że to nie jest potrzebne i tak będziesz niszczył surów, jak będzie trzeba, jak umiesz ogarnąć. O! Myślałem, że ma tego. Tam jest. I see. To jest ona! Nasza obsesja. Chodź tu, szmato. Dobrze, mamy ją. Jest czwarty stack, to jest Megunda.
To jest Tomegunda. No i pod hakiem Picobello. To jest pani Tomegunda, proszę państwa. No i czwarty stack na Barbie easy. I gdzie jest Claudette? Tam? Nie, nie widziałem aury raczej chyba. Nie, właśnie te nowe aury trzeba się wpatrywać, bo no... Gówno zauważycie niestety. A, to jest skopane, dobra. No to kek, dobra, to idziemy stąd, żeby nie było, że kampie. No i szukamy Claudetki, bo Claudetka nam została ostatnią ofiarą. Tylko raczej ją uratuje gdzieś kutasi raczej, ale to no wiadomo, normalne. Ale się trzeba oddalić, żeby nie było, że o, słyszę bicie serca, nie ściągnę jej z haka, bo kampi. A wcale tak nie jest. No dawaj, dawaj Claudette, chyba że ona stoi na haczu czy coś i... No, ale wątpię. O, dobrze, good, good. Good, good, natürlich, jaja. Czy ja chcę pójść tyłem? Nie. Masz Decisive'a, wiem o tym. Ale teraz pytanie, czy to ona się ten, czy... No uży... A nie masz Decisive'a, a to, to sorry, to się wyrzucam. O! Myślę, że te ślady są jako ucieczkowe. Hmm. No tu jest for sure, ale... Dobra, nie ma co, chyba ją podniesiemy. Trochę tunel, no ale... Unlucky trochę, co? O! You fucked up. Oh, you boy. Oh, you bitch. Lecimy, lecimy, leci. O Boże, naprawdę. Zahaczyłem. To nie miało tak wyglądać, Buba. Jędrek, coś żeś zrobił. No dobra. O to chyba jednak niestety lecisz, koleżanko, na hak. Niestety, ale... No tak to by ją dorwał, kurde. Tylko ona i tak by się wyglowała chyba, bo dwa razy ją zrzuciłem. Tylko raczej na sto procent. O! Cześć. Tam nie ma żadnych tych, więc... Cześć. No i jessa. Dlatego zaraźliwy strach na Buba jest po prostu O P. Nawet na pierwszym poziomie, jak widzicie. No. <coughs> Chyba tego, tyle z tego będzie, co? Haczyk tutaj. Dobra. No także tak się prezentuje, proszę państwa, nowy Buba. Na oficjalnych już serwerach, ponieważ to nie jest P T B. Jak ktoś by był do tyłu. Gdzie ją powaliłem? Tutaj. Hello. Milady.
To to do piwnicy ciebie, co? Koleżanko. No także mówię, tak się prezentuje nowy Buba. Myślę, że trochę przesadzili z tym... Jak to to tak, przesadzili z nerfem Hillbilly'ego i przesadzili z buffem Buby. Trochę. Mam wrażenie, także no. No. Piękna zabawa. Piękna zabawa nowym Bubą, proszę państwa. Także no, polecam stestować, jak ktoś gra w D B D, bo jest naprawdę O P. Także no. Także tak się prezentuje nasz dzisiejszy odcinek. Dzisiaj też będzie stream o dwudziestej z Alienka, bo trzeba ograć w końcu osiemdziesiąt jeden ka. No, bardzo ładnie. Także tak się prezentuje nowy Jędrek. Yy, no, co oni tam za perki mieli? Ciekawe. A, Unbreakable, a to on pewnie... A nie, to jest porzucony. O to całkiem się... Tysiąc zrobił, a bo no to... No, to essa. Dobra, także mam nadzieję, że odcinek się z nowego był podobał. Yy, Hillbilly'ego nie nagram, bo jest kompletnym gównem jak dla mnie. I ta piła jest w ogóle, mi się wydaje, że mniej sterowna i jest naprawdę B B. Chyba że jakoś mega bardzo chcecie, to napiszcie w komentarzu, to może się zastanowię, ale to zależy już od was. Także no, ja kończę, trzymajcie się do następnego. Życzę miłego dzionka i, i zapraszam do tego streama o dwudziestej. Alienka gramy, także pa pa!